Roman Szymański po zwycięstwie na KSW 53.
Wszyscy gotowi?
Roman, wytoczyliście potężne działa, świetna walka. Jakie to uczucie wygrać dzisiaj?
Witam wszystkich. Mogą być nawet dzieła. <laughs> No wiesz, uczucie zarąbiste, ciśnienie schodzi. Tak naprawdę to jest najważniejsze, wygrana i cała reszta to są dodatki. Także no co, zajebiście.
Filip Pejić to zawodnik, który wszedł w zastępstwo za Legierskiego, ale trzeba przyznać, że postawił bardzo duże warunki i naprawdę świetnie się zaprezentował. Czy spodziewałeś się, że aż tak ciężko będzie tutaj dzisiaj toczyć bój z Pejiciem?
Tak, oczywiście, no Filip jest jakby, wiesz, zawodnikiem mega doświadczonym z zarąbistego klubu. Bił się w największych federacjach na świecie. Też wiem, że przygotował się do walki, bo miał się bić chwilę później, tam niecały miesiąc później. Także on był też w gazie. No nie, absolutnie nie myślałem, że to będzie jakaś łatwiejsza walka, więc wręcz odwrotnie.
Była jedna akcja, gdzie rzucił się na ciebie Filip Pejić z atakiem ciosów, a ty zatańczyłeś niczym Muhammad Ali, niczym zawodnicy, którzy po prostu nie boją się podjąć walkę. I nie wiem, czy pamiętasz w ogóle tą akcję, jak ją skomentujesz?
Tak, pamiętam doskonale, byłem plecami do siatki. To znaczy, wiem, jaki przeanalizowaliśmy gdzieś Filipa i wiedzieliśmy, że kiedy choćby, nie wiem, delikatnie trafi, nawet nie tyle co naruszy, czy gdzieś tam mocno zagrozi, ale po prostu jak trafi, powiedzmy poczuje krew, no to mocno rzuca się do przodu, idzie z tymi ciosami, także nie żeby to było zaplanowane, no ale byliśmy gotowi na takie jego takie akcje, że później zasypuje, zresztą z Wolanem też tak zrobił, nie?
Chciałeś podjąć walkę w stójce z Pejiciem, no bo Nitro jest znany ze swojej stójki, dużo osób myślało, że będziesz obalał, to jednak tutaj głównie no, postawiłeś na stójkę.
Szczerze powiem, że mieliśmy plan jeden i plan drugi, czyli stójkę i parter. I po prostu mieliśmy decydować podczas walki, jak się potoczy, czy ta stójka, czy będę go wyprzedzać, czy ten parter go skontroluje i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że go wyprzedzam w tej stójce, że te jego high kicki, obrotówki, które są gdzieś tam nie zagrażają, bo są widoczne dla mnie. Co też mieliśmy niedługo czasu, bo tam 2 tygodnie bodajże, żeby na te obrotówki się przygotować. Ale chyba mój trener szybciej bije obrotówki niż Filip. <laughs> Serio.
W tej mocno obsadzonej kategorii lekkiej dzisiaj wygrywa Borys Mańkowski. No to starcie raczej odpada, natomiast wygrał też Artur Sowiński. Czy to mógłby być twój kolejny rywal? Czy ty byłbyś zainteresowany takim starciem?
Tak naprawdę nie mam pojęcia. Z Arturem jesteśmy gdzieś kumplami, więc wolałbym, szczerze powiem, że wolałbym kogoś innego. Ale jeżeli będzie taka propozycja, to oczywiście to jest praca i z Arturem wejdziemy do klatki i zrobimy robotę. Aczkolwiek mówię, na razie odpoczynek i tak naprawdę jest tylu tych zawodników w tej lekkiej, że chyba może wyjść tam wiele, no.
Tylu z Czerwonego Smoka.
Trzeba przyznać,
Jeszcze raz.
Tylu z Czerwonego Smoka.
Z czerwonego smoka to już w ogóle gęściutko.
A czy nie doszła walka z Mateuszem Legierskim na to przyświeca?
Szczerze skupiłem się na tej, o Mateuszu zapomniałem gdzieś, jakby nie chciałbym tego jakoś bardziej komentować, Mateusza, życzę mu dobrze z całego serducha, gdzieś tam wysoko sobie postawił poprzeczkę, jakby, ale takie, bo informacja była taka, że jest kontuzja, Mateusz nie może się bić, ale może się bić ze mną tam, nie wiem, 3 tygodnie czy 4 tygodnie później. Więc nie wiem, co to za kontuzja, bo do dzisiaj się nie dowiedzieliśmy, ale trochę takie średnie podejście. Każdy gdzieś z nas ma tam większe, mniejsze kontuzje. Tu w tym sporcie chyba nie da się obyć bez niczego i to takie wiecie, trochę jakbyśmy mieli takie mikrokontuzje sobie odwoływać każdą walkę i przekładać, to żadna gala by się nie odbyła. Także jakoś mocniej tego nie będę kwitował i komentował, ale raczej średnio. Mimo to, że nie wiem, co się wydarzyło, no ale zakładam, że jeżeli nie możemy się bić dzisiaj, a możemy za 3 tygodnie, to nie jest jakaś mega kontuzja i idzie to zrobić, także...
W programie na Polsacie Sport troszeczkę między wami zawrzało.
No tak, no. Mateusz tam dorzucił jakieś swoje 3 grosze, ja swoje i troszeczkę zawrzało, ale no co, no to emocje, tak to działa, nie?
Świetny dzień dla Czerwonego Smoka, zaraz wychodzi Mateusz Gamrot, na razie 3-0, tutaj wygrał Michał Pietrzak, wygrał Borys, wygrałeś ty. Coraz mocniej pokazujecie się na mapie polskich klubów MMA i bardzo dobry przepracowany okres pandemii, tak? Powiedz, czy wy tak cały czas w gazie byliście i nie przerwaliście nawet na chwilę treningów?
Nie, no tam na początku jak była ta pandemia, to niestety nasz klub został zamknięty jak wszystkie inne i my też przestaliśmy trenować, w sensie trenowaliśmy, ale powiem szczerze, że każdy gdzieś na swoją rękę, nie? W sensie w swoim takim bardzo małym gronie, o ile tam Mateusz z Borysem są sąsiadami praktycznie, to trenowali sobie razem. Ja gdzieś tam mieszkam kawałek obok pod Poznaniem, to trenowałem osobno w domu, tyle co miałem jakby, wiesz, swój sprzęt. Także każdy gdzieś tam w swoich takich mikrogrupkach, powiedzmy, o ile można to w ogóle tak nazwać. Ale później jak już te obostrzenia zostały zdejmowane, no to gdzieś tam wróciliśmy na salę i tak jak były tam te etapy takie, nie pamiętam, że jak to było, ale że kilka osób może być na jakimś tam obiekcie do iluś metrów, no to tak systematycznie jakoś wracaliśmy. Także też dla nas było pierwszeństwo jako zawodników na tej sali, nikt inny nie był wpuszczani, żadni ludzie tacy, wiesz, klienci, no, że tak powiem, na karnet z otoczenia, żebyśmy my też jako zawodnicy byli bezpieczniejsi i mogli się lepiej przygotować do gali, także bardzo fajnie było to zrobić.
Na koniec zapytam się, bo też stawiacie w trudnej sytuacji organizację KSW ze względu na to, że trzech was jest w tej chwili z aspiracjami do tych najwyższych laurów. Jak w ogóle zamierzacie to między sobą coś uzgadniacie? Zamierzacie to jakoś rozwiązać? Czy zdajecie się na organizację i co powie?
Wiesz co, no zdajemy się na organizację oczywiście, to jest jakby, no wiesz, ja to odbieram tak, że nasz pracodawca, jesteśmy pracownikami, niezależnie jak się nas odbiera i musimy wykonywać swoją pracę.
Aczkolwiek powiem szczerze, że do tej pory chyba o tym nie myśleliśmy, no bo dzisiaj była taka gala, która dużo miała pokazać, no bo jednak trzy walki w 70, ale wszystkie trzy były bardzo mocne i wiadomo, że mówimy 4-0, 4-0, bo tak każdy chce, ale tu się może wydarzyć wszystko, tu nie ma łatwych walk, więc no ta gala dopiero nam pokazała, że jednak jesteśmy wszyscy coraz bliżej tego wierzchołka.
Czyli będzie rywalizacja między wami?
Czyli czas pokaże. Zapytaj Kabula i Martina, no co mam ci powiedzieć, wiesz.
Ciężki kawałek chleba dla włodarzy.
To na pewno.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.